Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.
Gościem poranka siódma dziewiąta jest Bartłomiej Biskup, politolog Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słyszymy, że pod koniec września ma odbyć się Kongres Prawa i Sprawiedliwości i mają być zmiany w strukturze organizacyjnej. Słyszymy o zmianie nazwy na biało-czerwoni. Czy to oznacza, że PiS cały czas gdzieś szuka jakiejś tej rewolu- ewolucji, może bardziej u siebie, po tych trzech przegranych wyborach?
No, <laughs> oczywiście, że tak. No, taka partia, która, która właśnie no, długo rządziła, teraz nie rządzi, to musi, musi zapewnić sobie jakieś nowe otwarcie, prawda, jakiś nowy impuls, dlatego że taka inicjatywa polityczna w tej chwili należy do tych, którzy rządzą, bo wygrali przede wszystkim, znaczy <laughs> wygrali, ale rządzą po wyborach parlamentarnych, tak, no bo formalnie PiS te wybory wygrał, zresztą w samorządowych też miał nie, niezły wynik. Natomiast tutaj już w wyborach europejskich poszło, poszło gorzej mimo tego dużego poparcia, więc jakby idą kolejne wybory, wybory prezydenckie, no i no, trzeba z czymś do nich pójść, to znaczy z jakimś takim nowym oddechem, nowym, nowymi, nowymi też trochę ideami, ale też pokazać wyborcom, że, że partia cały czas funkcjonuje, cały czas jest w tym w głównym nurcie polityki i oczywiście będzie miała swojego kandydata również w wyborach prezydenckich.
Mówi pan o tych nowych ideach, może o nowym otwarciu, ale no i przynajmniej ja mam takie wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość za bardzo nie ma pomysłów w tej chwili na siebie. Wiadomo, że coś trzeba zmienić, ale nie wiadomo konkretnie co.
No trudno, tak, tak, no właśnie, właśnie, no nie, nie widać takiej na, na, na razie na dzisiaj jakiejś tam myśli przewodniej, myśli strategicznej, tak, co to jest, co ma być tym pomysłem, prawda, bo tu pan redaktor mówił o zmianie nazwy być może, no jest to jakiś jeden z pomysłów, może zmiana przywództwa, czy zmiana jakiejś formuły przywództwa, bo nie sądzę, żeby tutaj Jarosław Kaczyński gdzieś tam się rozstał z przywództwem w partii, ale, ale może gdzieś tam rozszerzenie, jakieś nowe osoby, prawda, no, no to trzeba dopiero wymyśleć. Z tego, co słychać i przynajmniej w mediach, no to trwają tam analizy, badania dotyczące kandydatów na prezydenta, prawda, czyli taki, na pewno taka osoba, taki kandydat, kandydatka, kandydat na prezydenta, no będzie taką już osobą trochę spajającą, wokół której się będzie toczyć życie partyjne, wokół której będzie się toczyć się kampania przez najbliższe miesiące, ale być może właśnie ten kongres to jest moment na to, żeby powiedzieć dokładnie, no co, co będzie zmienione, jaka jest, jaki jest ten pomysł na, na Prawo i Sprawiedliwość w, w nowej odsłonie, czy, czy, czy de facto w tej odsłonie, która czy będzie dostosowywała tę partię do nowej sytuacji, czyli do sytuacji właśnie bycia w opozycji.
I już wspomniał pan o tych wyborach prezydenckich. I czy to są takie wybory dla Prawa i Sprawiedli- dla Prawa i Sprawiedliwości być albo nie być?
No trochę, trochę tak, to znaczy w, oczywiście to jest za duża partia, żeby <laughs> można było powiedzieć nawet jak przegra te wybory, że, że jej nie będzie, natomiast oczywiście te, to jest taki duży impuls dla każdej partii politycznej, to znaczy wygranie wyborów prezydenckich i czy, czy też ich przegranie oczywiście będzie, będzie takim złym sygnałem, dlatego że no, w, oczywiście w polskich warunkach i nie tylko w polskich, ta druga tura wyborów prezydenckich prawdopodobnie będzie taka fifty fifty, prawda, rozstrzygnie niewiele głosów, ostatnio to było trzysta tysięcy, sześćset tysięcy głosów, to jest, to jest bardzo, bardzo nie, niewiele i prawdopodobnie będzie też tak i w tych wyborach, bo ze względu na taką dużą polaryzację w Polsce, no ale jednak te, takie wygranie wyborów dla każdej partii jest dobre, dla Prawa i Sprawiedliwości tym bardziej, no bo właśnie jest w opozycji, prawda, czyli tutaj Prawo i Sprawiedliwość przez lata <clears throat> właśnie mówiło o tym, że Platforma Obywatelska przegrywa tam któreś kolejne wybory z rzędu. No to teraz coś takiego może będzie się mówić o Prawie i Sprawiedliwości, prawda, no zaczynając od tych wyborów europejskich być może i trochę parlamentarnych. Jeżeli by przegrał, no to to były, byłyby kolejne wybory, prawda, przegrane z rzędu, oczywiście w bardzo krótkim okresie, no ale też pozwoliłoby to trochę partii na <clears throat> utrzymanie <clears throat> wpływów w Pałacu Prezydenckim, na też powiedzenie wyborcom, no zobaczcie, my mamy szansę, jesteśmy partią, która może zwyciężać i byłoby takim dobrym otwarciem dla, na wybory kolejne parlamentarne, które są, wiadomo, też bardzo ważne, jeśli nie ważniejsze dla właśnie partii politycznych.
Wciąż wydaje się, że nie ma takiego wyraźnego głównego kandydata Prawa i Sprawiedliwości. No i tutaj podejrzewam, że Jarosław Kaczyński się waha między taką postacią nową jak Andrzej Duda w dwa tysiące piętnastym roku, czy może postawić na sprawdzonego konia, człowieka, który już ma duży bagaż polityczny, jak na przykład, nie wiem, Mateusz Morawiecki.
No właśnie, to jest bardzo trudna decyzja, dlatego że Ten nowy człowiek, czyli, czyli jakby przyjęcie tej strategii takiej jak w przypadku Andrzeja Dudy, prawda? Ono, to się raz sprawdziło i pytanie, czy to się w ogóle kolejny raz może sprawdzić. Prawda? Ten człowiek nowy jakiś byłby mniej obciążony rządzeniem, ale jednocześnie no, wada jest taka, że jest mało znany, czy mniej znany. Oczywiście akurat Prawo i Sprawiedliwość ma stały elektorat bardzo duży, w związku z tym no, i tak zdobędzie taki kandydat dosyć duże poparcie, ale jednak jest bardziej znany, są bardziej znani politycy. No i tutaj słusznie wymienia pan redaktor premiera Mateusza Morawieckiego, dlatego że no on na dzisiaj jest w sondażach zdecydowanie najbardziej znanym, najbardziej popularnym politykiem Prawa i Sprawiedliwości. To zdecydowanie każdy sondaż pokazuje. No ale z drugiej strony wiadomo, że był premierem, yy, czyli jest obciążony tym rządzeniem, prawda? No a do tego, jak widzimy, e, dzisiejsi, dzisiejsza władza, szczególnie tu Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, yy, no prawdopodobnie będzie chciała takie kandydatury, czy w ogóle polityków PiSu i związanych z rządzeniem, z rządem, no, że tak powiem, politycznie topić, to znaczy no, mamy cały ten serial rozliczeń i, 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 i różnych kolejnych osób, które gdzieś tam są pomawiane, oskarżane i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście już politycy Platformy zapowiadają, że temu premierowi Morawieckiemu to trzeba uchylić immunitet i jeszcze najlepiej go gdzieś tam pewnie aresztować i tak dalej. No w związku z tym będzie to dosyć trudne też, że, że trudne prowadzenie kampanii przez taką osobę może być, prawda, bo tu już abstrahując od, że tak powiem, jakości w ogóle tych zarzutów i tego, czy, czy, czy jakiekolwiek się potwierdzą, no to taki kandydat będzie musiał, chcąc nie chcąc, dużą część kampanii przeznaczyć na defensywę, prawda, czyli na obronę przed różnymi oskarżeniami, bardziej, mniej poważnymi prokuraturami i tym wszystkim, zamiast na prowadzenie kampanii, prowadzenie kampanii pozytywnej.
<laughs>
A pamiętajmy, że taki prezydent, taki kandydat na prezydenta, no musi w drugiej turze mieć pięćdziesiąt procent plus jeden, czyli on musi dotrzeć nie tylko do swoich wyborców, swojej partii politycznej, ale też do jakichś innych grup. No a z kampanią taką defensywną to nie bardzo to widzę, bo on raczej musi, kto, kto by nim nie był ten kandydat, no roztoczyć jakąś wizję, tak? Czyli zachęcić wyborców, a nie tłumaczyć się codziennie gdzieś tam na, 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 na mediach społecznościowych, czy to coś zrobiłem, nie zrobiłem, albo że, że to jest sprawa polityczna. No, że jest polityczna, no to, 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 to będzie, to jest jasne i to będzie jasne, że, że, że duża część tych działań właśnie takich rozliczeniowych i pseudorozliczeniowych, no jest obliczona wyłącznie na to, żeby tego kandydata Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta jak najbardziej spostponować, żeby, żeby on po prostu nie miał szans w wyborach prezydenckich. No właśnie dlatego to jest ta trudna decyzja, czy tu nie postawić na kogoś nowego, a z drugiej strony nie wchodzi się podobno dwa razy do tej samej rzeki, a ta pierwsza rzeka to był Andrzej Duda.
No to z- zakładając, powiedzmy, przyjmijmy, że Jarosław Kaczyński decyduje się na postać, która nie ma tego bagażu rządzenia przez te no, osiem ostatnich lat, to który z tych ludzi, o których się mówi gdzieś tam w przestrzeni publicznej, mógłby faktycznie zebrać tych głosów pięćdziesiąt plus jeden, który mógłby przebić ten żelazny elektorat Prawa i Sprawiedliwości obecnie?
No, no dzisiaj to w ogóle trudno powiedzieć, tak, bo wymienia się tam kilka, kilka nazwisk e, takich polityków średniego pokolenia w Prawie i Sprawiedliwości, jak na przykład, nie wiem, pan, pan Bogucki, czy pan Bocheński, czy, czy, czy Bochenek, czy inni są przynajmniej w mediach gdzieś tam wymienieni. Natomiast no właśnie, no to są kandydaci do zbudowania, prawda? Ja, jeżeli bym ten zestaw, powiedzmy, których wymieniłem i jeszcze może innych miał oceniać, który z nich, no to bym powiedział, że, że nie wiem, że, że tak, tak samo pierwszy, jak i ostatni, to znaczy to jest dopiero do zrobienia, ponieważ ci, ci te osoby są lekko gdzieś tam może znane, ale nie mają takich, takich, że tak powiem, ustabilizowanych cech, prawda, które by się kojarzyły opinii publicznej i trudno powiedzieć w związku z tym, który ma największe szanse, który ma najmniejsze, który mógłby gdzieś uderzyć do tego, tych elektoratów spoza PiSu. No pewnie każdy z nich, prawda, miałby szansę, bo tak jak, jak to mówił marszałek Piłsudski, każdy nosi buławę w tornistrze, ale no, wymaga to intensywnej komunikacji, intensywnego zbudowania w ogóle takiej, takiej osoby, prawda, jako polityka ważnego, jako kandydata na prezydenta. No więc oni są takimi trochę czystymi kartami i, i, i za mało o nich w tej chwili wiemy, żeby, żeby stwierdzić, który z nich ma, ma szansę największą.
No to Tobiasz Bocheński, podejrzewam, że dostał taką szansę, żeby obudować się, żeby politycy go obudowali podczas tej kampanii samorządowej, kiedy startował w wyborach na prezydenta Warszawy, no ale tam, no mówiąc delikatnie, zbyt dobrze nie wypadł i nie udało się ta obudowa. Raczej wyszedł na człowieka, który, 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 który jest pozbawiony jakiejś charyzmy.
No tutaj właśnie, znaczy to też trzeba, trzeba powiedzieć, że miał trudny okręg <laughs> wyborczy, bo w Warszawie raczej kandydat Prawa i Sprawiedliwości w tej chwili nie, nie ma szans na prezydenturę i to poparcie dla PiSu w Warszawie jest tam około tych trzydziestu procent, może nawet mniej, więc to nie jest tak, tak dużo. Natomiast też, no to też jakby został gdzieś tam wrzucony, może trochę, może sam też chciał, ale, ale ten sam zamysł był, był pewnie nie, nie do strawienia, że człowiek gdzieś tam z Łodzi zostaje kandydatem na prezydenta Warszawy, bo po prostu, prawda, bo gdyby chociaż tutaj dłużej mieszkał, czy nie wiem, za dwadzieścia lat, to już byłoby troszkę inne, co innego. Natomiast tak nie było, więc rzeczywiście tutaj się nie, znaczy troszkę mógł się sprawdzić jako kandydat sam dla siebie, prawda, zyskać takiego doświadczenia kampanijnego, ale rzeczywiście tu nie, nie stworzył jakiejś nowej jakości, prawda, czyli się nie, nie, nie zapunktował, można powiedzieć, tak jak pan redaktor mówi.
Mhm.
No i a inni kandydaci z tych wymienionych, czy też innych, no oni robili raczej swoje kampanie do tej pory, takie w skali regionalnej, prawda, czyli kampanie poselskie, kampanie do Europarlamentu, też niektórzy z nich startowali z tych wymienianych z Prawa i Sprawiedliwości. No więc też jakieś tam doświadczenie mają, ale jednak no to jest zupełnie inna kampania. Kampania prezydencka rządzi się zupełnie innymi prawami, ona jest, jest nastawiona już wyłącznie na, prawie wyłącznie na media ogólnopolskie, na taki kontakt z wyborcami, powiedziałbym, że to się tak nazywa, z dalekim dystansem, czyli de-, głównie poprzez media, poprzez konwencje, prawda, no też spotkania oczywiście z wyborcami, ale ile fizycznie przecież taki kandydat na prezydenta nie da rady zjechać całego kraju, tylko będą to z siłą rzeczy wybrane części tego kraju wybrane, powiedzmy miasteczka, wsie, gminy, więc to, no to, to jest, to jest zupełnie coś innego, ale oczywiście no, politycy, Andrzej Duda też, też do tego się dostosował i się sprawdził, i się sprawdził całkiem dobrze, więc tutaj też, też taka, taka okoliczność może zajść, może taki kandydat się całkiem dobrze odnaleźć w tego typu kampanii.
Czy ten pomysł organizacji Igrzysk Olimpijskich w Polsce jest faktycznie realnym, możliwym projektem nastawionym na faktycznie no, no, taki projekt infrastrukturalny, który ma poprawić i, i jakość w Polsce, pokazać, że Polska potrafi? Czy jest to po prostu wrzutka, która ma trochę odwrócić uwagę Polaków od na przykład ciągłej szarpaniny w obozie rządzącym?
No ja na dzisiaj to zdecydowanie jest projekt taki polityczny, czyli tak jak pan powiedział, wrzutka, no w tym sensie, że jakby jest to jakaś idea, która, która jest Na razie niczym nie obudowana, ale gdzieś tam wrzucona w związku z, w związku z olimpiadą, trochę w związku z, z właśnie tu z tymi różnymi tarciami w koalicji. No i to jest też, oceniam, taka idea, powiedziałbym, rozwojowa, dlatego że z drugiej strony ja oceniam, że Polska spokojnie taką olimpiadę mogłaby zorganizować i jeżeli chodzi o, o, o możliwości organizacyjne, infrastrukturalne, jak i finansowe, bo tu już jesteśmy takim krajem, który sobie moim zdaniem może na to zdecydowanie pozwolić. Natomiast tu, tu, tutaj no, trzeba to zdecydowanie na dzisiaj jakby wrzucić ten proces polityczny, prawda? I dlatego, że też jest to jakaś taka strategiczna idea na wiele lat, której Platformie Obywatelskiej do tej pory brakowało, wręcz jest kojarzona z tym, że takie i wieloletnie strategiczne idee no, atakuje albo nie chce realizować. Tu mówię o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, elektrowniach jądrowych, chociaż notabene przypominam, że to platform-, za Platformą powstała pierwsza spółka dotycząca elektrowni jądrowej, ale bez sukcesu, prawda? Czyli Platforma jest raczej kojarzona.
Ale Mistrzostwa Europy w dwa tysiące dwunastym roku w piłce nożnej to idea Platformy była.
No właśnie, a tamto Platforma zorganizowała. Też to była idea Platformy i została zorganizowana, więc tutaj pe-, pewne sukcesy też Platforma ma. I no oprócz takiego bieżącego zarządzania państwem, gdzieś tam mówienia o podatkach, to wyżej, to niżej, tu gdzieś tam się da pięćset plus, osiemset minus, czy, czy, czy ileś tam politycy to lubią takie hasła, no to taka idea jest potrzebna właściwie każdej partii politycznej, tak? Bo PiS jest kojarzony na przykład z tym C P K-iem, co to już, już wiele o tym C P K-u powiedziano, no to teraz być może Platforma będzie kojarzona z ideą olimpiady w Polsce i, i to uważam, że to jest o, o tyle na dzisiaj projekt polityczny, prawda, bo on będzie służył też, może służyć Platformie Obywatelskiej no, w takiej komunikacji politycznej bieżącej, ale z drugiej strony wydaje mi się, że ten projekt może być też realny przy, przy dobrej organizacji zdecydowanie, no tylko najpierw trzeba to w ogóle wygrać, a pamiętajmy, że to, to jest troszeczkę takie, powiedziałbym, pozasportowe, bo to tam chodzi o duże pieniądze, naciski, wpływy na ten Międzynarodowy Komitet Olimpijski.
Czasem i o, na, o, czasem i o łapówkę chodzi.
No, czasami <laughs> też już tego, tego nie, tego nie chciałem mówić, natomiast rzeczywiście ten sport, no jak wiadomo, jest skorumpowany bardzo, bardzo, więc trzeba, trzeba najpierw się dowiedzieć, jak to <laughs> zrobić, żeby w ogóle taka decyzja ze strony tego M K O L u zapadła, żeby nawet ten czterdziesty czy, czy, czy któryś tam czterdziesty czwarty rok był w ogóle realny.
Tuż na koniec zostały nam niecałe dwie minuty. Wspomniałem o tych tarciach w koalicji rządzącej. Wydaje się, że tam jest non-stop jakieś tarcie, non-stop wbijanie sobie szpilek. Były kwestie światopoglądowe, teraz wydaje się, że każda partia w tej koalicji ma swój pomysł na zmiany w składce zdrowotnej. Więc pytanie jest takie, czy tej koalicji uda się w ogóle przetrwać do końca kadencji?
No ja myślę, że oczywiście te tarcia są też naturalne, bo są trzy, cztery partie, nie wiem, zależy jak to liczyć, które mają trochę inne programy i nie da się wszystkich zrealizować. Trzeba tutaj jakiegoś konsensu, o co jest oczywiście trudno w takich koalicjach, więc to, to myślę, że te tarcia cały czas będą. Czasami mo- będą się mogły też pogłębiać. Natomiast czy koalicja przetrwa? No na dzisiaj niewiele wskazuje, żeby miała nie przetrwać, no bo tutaj jest czysta arytmetyka sejmowa i czy da się stworzyć jakąś inną koalicję? No nie bardzo na dzisiaj. Poza tym cały czas mamy taki silny jeszcze efekt powyborczy, czyli te wybory przez większość tych partii, przynajmniej koalicyjnych, były postrzegane jako właśnie chęć odsunięcia PiSu od władzy. No w związku z tym to jest taki czynnik spajający koalicję na dzisiaj. To był, był, był w wyborach, był po wyborach. No i ten okres to jest jeszcze taki, powiedziałbym, trochę miodowy okres, tak, bo jeszcze nie wszystko trzeba zrealizować. Można powiedzieć, że to się jeszcze zrealizuje w latach późniejszych. Jeszcze jest duże poparcie, jest ten efekt wyborczy, efekt jeszcze października tamtego roku, czyli tych wyborów. No w związku z tym oczywiście te, te tarcia tak bardzo na dzisiaj nie wpływają. Zobaczymy, jak będzie, powiedzmy, po wyborach prezydenckich za rok, za dwa z, z notowaniami całej koalicji, ale na dzisiaj właśnie ten czynnik spajający, mówię, tak zwany antypis jest na tyle silny, że, że nie widzę tu jakichś zagrożeń dla, dla koalicji w sensie jej rozpadu.
Bartłomiej Biskup, politolog Uniwersytetu Warszawskiego, był moim gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.